Kolejna interwencja. To zdarzenie także zarejestrowała kamera miejskiego monitoringu. Godzina 3:40. Policjanci dostrzegają bawiące się w najlepsze towarzystwo, tyle że na ulicy.
Dobrze, jakieś dokumenty panowie macie?
Mam.
Poproszę.
Panowie, no ale tak się bawicie, że po drzewie się wspinacie.
To nie było, nie było.
Kolego,
No to przecież widzieliśmy.
Wyciągnij ręce z kieszeni.
dokumenty.
Dokument tożsamości prosimy.
Dokumenty. Chodź tu, kolega.
Nie.
Proszę sobie tutaj stanąć. W towarzystwie kolegów. Dokumenty proszę przygotować. Wszyscy jesteście pełnoletni?
Pan szanowny.
Wszyscy macie 18 lat?
Ja... Tak. Nie, ja mam 12.
Nawet więcej.
Ja mam 12. Jestem niepełnoletni.
Proszę. Czemu taki zniszczony?
No dopiero portfel kupiłem dobry niestety.
Trzeba wymienić.
Który z panów zgubił telefon komórkowy?
Ja.
Niebieski?
Zwróćcie na to uwagę, że wasze zachowanie, głośne krzyki mogą komuś przeszkadzać, także...
Idziemy już do domu, nie będziemy przeszkadzać, naprawdę.
Ktoś może zadzwonić po was i nie.
Gdyby zgłoszenie dotarło od rozbudzonego mieszkańca, mężczyzn czekałaby odpowiedzialność za wykroczenie. Tym razem szczęśliwie dla nich skończyło się na pouczeniu.
Jednemu z członków tego towarzystwa urodziła się córka, ale niestety przesadzili trochę ze świętowaniem. Aby nie dopuścić do przypadków zakłócania ciszy nocnej, podjęliśmy decyzję, aby całe towarzystwo doprowadzić do miejsca zamieszkania.
Początek weekendu był bardzo obfity w interwencje. Niestety praktycznie wszystkie związane były z nadużywaniem alkoholu. Dzisiejszej nocy w aresztach Komendy Miejskiej Policji w Krośnie zatrzymano do wytrzeźwienia 8 osób, kolejnych kilkanaście policjanci doprowadzili do miejsca zamieszkania bądź przekazali pod opiekę rodziców. Spośród osób, które poddały się badaniu na alkomacie, niechlubną rekordzistką okazała się 22-letnia mieszkanka Krosna, w której organizmie stwierdzono ponad 3,2 promila alkoholu. Okazało się przy tym, że młoda krośnianka jest również poszukiwana przez krośnieńską prokuraturę, ponieważ nie zgłaszała się na wezwania w prowadzonej przeciwko niej sprawie karnej.
Zbliża się godzina 4, oznaczająca koniec służby. Przed zasłużonym odpoczynkiem policjanci muszą jeszcze wypełnić dokumenty z interwencji. Z powodu licznych wezwań nie zdążyli tego zrobić wcześniej. W tym czasie porządku na terenie Krosna strzegą inne patrole. Dziękujemy za pomoc w realizacji programu komendantowi miejskiemu policji w Krośnie, rzecznikowi i wszystkim funkcjonariuszom.